Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję obudowy N Z X T H pięćset dziesięć Elite, czyli bardziej dopasiona wersja obudowy H pięćset, którą jakiś czas temu miałem okazję testować u mnie na kanale. Co do zmian, to przede wszystkim mamy dwa panele z hartowanego szkła, nie tylko na boku, ale również na przodzie. Pod tym panelem znajdują się zainstalowane już dwa wentylatory sto czterdzieści milimetrowe z podświetleniem R G B, adresowanym podświetleniem R G B, natomiast podświetlane są tylko i wyłącznie o-ringi. Kolejna rzecz to wbudowany kontroler, którym możemy zarządzać nie tylko szybkością obrotową wentylatorów, ale również ich podświetleniem. I drugi kanał przeznaczony jest do podpięcia chociażby powiedzmy pasków z LEDami. Taki pasek R G B także w tej obudowie jest dorzucony. Gdyby ktoś jednak chciał, podświetlenie R G B możemy podpiąć pod płytę główną i z jej poziomu nim zarządzać. Panel boczny wykonany z hartowanego szkła w łatwy sposób możemy zdemontować. Wystarczy na tyle odkręcić jedną śrubę i później pociągnąć panel, bo montowany jest on na zatrzaski. Jest on dość mocno przyciemniany, także bez jakiegokolwiek podświetlenia wewnątrz obudowy, no ciężko będzie cokolwiek zobaczyć. Z tyłu zainstalowany jest już wentylator sto dwudziesto milimetrowy, niestety nie posiada on podświetlenia R G B i nie ma również możliwości instalacji wentylatora większego, czyli sto czterdziesto milimetrowego. siedem slotów rozszerzeń, których zaślepki są wentylowane, wykręcane, plus jeszcze mamy możliwość zainstalowania karty wertykalnie. Zasilacz montowany jest na spodzie, rzecz jasna ofiltrowany, a sam dostęp do filtra bardzo łatwy. Drugi panel obudowy jest pełny, bez żadnych wytłoczeń, natomiast miejsca na kable, na przewody mamy całkiem sporo, około dwa centymetry, plus jeszcze w tej obudowie zainstalowane są specjalne tunele, kanały, e, którymi możemy te przewody poprowadzić, żeby estetycznie to wyglądało, żeby łatwiej było je ułożyć i żeby nie było problemu z domknięciem panelu bocznego. Na tyle tacy płyty głównej znajdziemy dwa miejsca do montażu dysków dwa i pół cala. Kolejny możemy zainstalować w klatce, która umieszczona jest w tak zwanej piwnicy. Klatka jest demontowalna, możemy również ją przesuwać. I dodatkowo w tej klatce zainstalować możemy do trzech dysków mechanicznych trzy i pół cala. Co do miejsca na zasilacz, tutaj zmieszczą Wam się naprawdę długie jednostki, nawet do dwudziestu czterech centymetrów. Nie wspomniałem jeszcze o wlotach powietrza dla wentylatorów zamontowanych na przodzie. Te znajdują się na panelu bocznym, są one ofiltrowane i mamy jeszcze wloty na spodzie obudowy, także zasłonięte filtrem siateczkowym. Pokrywa tak zwanej piwnicy posiada wycięcia do przeprowadzenia przewodów, które podłączamy pod płytę główną, jak i również jedno wycięcie do poprowadzenia przewodów P C I Express, które podpinamy pod kartę graficzną. Dodatkowo wszystko jest perforowane. Przepust, którym prowadzimy przewody z tyłu obudowy do jej wnętrza, zasłonięty jest, że tak się wyrażę, taką ramką, którą możemy zdemontować. Na niej również zainstalować można chociażby pompę z rezerwuarem, gdybyście zdecydowali się na montaż customowego układu chłodzenia cieczą w tej obudowie, aczkolwiek proste to nie będzie z kilku względów. Pierwsza sprawa, obudowa nie jest zbyt duża, jej długość to czterdzieści trzy centymetry, wysokość czterdzieści sześć i szerokość dwadzieścia jeden.
Kolejna rzecz to dość ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o montaż chłodnic w tej obudowie. Możecie zainstalować chłodnicę dwieście czterdzieści i dwieście osiemdziesiąt milimetrów na przodzie o maksymalnym profilu sześćdziesiąt milimetrów i ewentualnie chłodnicę sto dwadzieścia milimetrów na tyle obudowy. Tam również wejdzie Wam profil około sześćdziesiąt milimetrów. Na górze wprawdzie są miejsca montażowe do wentylatorów sto dwadzieścia i sto czterdzieści milimetrów, ale niestety ze względu na wysokość obudowy żadne chłodnice Wam tam nie wejdą. Jak już przy górze jesteśmy, to wykonana jest ona z metalu. Też warto dodać, że te otwory wentylacyjne na wentylatory nie są zasłonięte żadnym filtrem. Na panelu wyjść, który także znajduje się na górze obudowy, znajdziemy między innymi przycisk zasilania z diodą, do tego port U S B trzy zero, port U S B typu C, jak i jedno wejście audio. Producent dorzuca przejściówkę, pod którą możecie podłączyć i mikrofon, i słuchawki. Wysokość chłodzeń powietrznych na procesor, jaka Wam się zmieści w obudowie, to do stu sześćdziesięciu pięciu milimetrów. Karty graficzne długie na około trzysta sześćdziesiąt osiem milimetrów, a gdybyście montowali kartę graficzną wertykalnie do czterystu milimetrów. I warto też wspomnieć, że maksymalny profil karty w przypadku montażu wertykalnego to dwa sloty. A teraz kilka słów na temat kontrolera, o którym mówiłem wcześniej. Samym kontrolerem zarządzamy za pomocą softu C A M, który ściągacie ze strony producenta. Tam poza tym, że możecie podejrzeć sobie, e, parametry waszego komputera, temperatury podzespołów, to możecie oczywiście zmieniać podświetlenie. Opcji jest bez liku, osobne podświetlenie dla kanału, pod który podłączacie powiedzmy paski z LEDami i osobne do wentylatorów. Także każdy znajdzie coś dla siebie, a podświetlenie również możecie wyłączyć, gdybyście mieli taką ochotę. W przypadku regulacji obrotów wentylatorów macie wbudowane kilka profili: cichy, wydajny, własny, jak i możecie ustawić stałe obroty wentylatorów. A teraz zapraszam Was już na wyniki testów, tak jak zwykle wykonałem na tej samej platformie testowej przy dwóch szybkościach obrotowych wentylatorów. Ustawiłem je ręcznie na około osiemset obrotów na minutę i w drugim przypadku wybrałem ten profil Silent, czyli cichy. Zobaczcie, jak obudowa wypadła pod kątem temperatur, jak i również kultury pracy.
It's written all over your face. I don't wanna play the quiet type when I'm near you. Reading old messages on my phone every time I see you. Tell me, is this part of an act just to keep your image intact? If you think that strategy's smart, I'm not gonna defend my beating heart. Defend my
Moim zdaniem najlepiej samemu ustawić szybkość obrotową wentylatorów w tej obudowie, czy to na obroty stałe, czy też powiedzmy tworząc własną krzywą, ponieważ nawet ten profil najcichszy okazuje się, że wcale taki cichy nie jest. Natomiast przy obrotach ustawionych na około osiemset obudowa całkiem nieźle sobie radzi, mimo niewielkich, niewielkiej ilości wlotów powietrza, bo przypomnę, są one tylko na boku i na spodzie. Temperatury całkiem przyzwoite, aczkolwiek na karcie graficznej łapaliśmy kilka stopni więcej w porównaniu do innych obudów, które testowałem u mnie na kanale. Co do samej jakości wykonania, bardzo porządna, przyznam szczerze. Szkoda, że te panele szklane są tak mocno przyciemniane i faktycznie trzeba tam troszeczkę to rozjaśnić jakimś podświetleniem, żeby cokolwiek było wewnątrz widać. Mało tego, ten pasek z LEDami, który dołączony jest do obudowy, no nie świeci zbyt jasno. Nie rozświetla on tej obudowy na tyle, żeby było to przynajmniej dla mnie satysfakcjonujące. Duży plus dla N Z X T za zarządzanie kablami czy też przewodami w tej obudowie. Sporo miejsca to raz, a dwa, że świetną robotę robią te kanały czy też tunele do ich poprowadzenia. Łatwo można kable ogarnąć i domknąć panel boczny. Plus za zdejmowanie panelu bocznego z hartowanego szkła. Wystarczy odkręcić jedną śrubkę i później odchylić go, bo montowany jest on, jak mówiłem wcześniej, na zatrzaski. Wygląd obudowy kwestia gustu, natomiast obudowa całkiem fajna, dość kompaktowych rozmiarów, dość minimalistyczna, co może się podobać lub też nie. Nie akurat do gustu ona przypadła. No i mimo niewielkich rozmiarów obudowa całkiem sporo może pomieścić. Spokojnie zainstalujecie w niej każde praktycznie dostępne chłodzenie powietrzne na rynku na procesor, no i wejdą Wam długie karty graficzne, plus jeszcze możliwość montażu kart graficznych wertykalnie, aczkolwiek na to macie miejsca tylko dwa sloty, a większość kart graficznych niestety jest jednostkami dwuslotowymi. Nie będzie prawie żadnej przestrzeni między panelem bocznym a wentylatorami, także ma to jakiś sens, gdybyście ewentualnie budowali układ chłodzenia cieczą w tej obudowie i zainstalowali na kartę graficzną blok wodny. Cena tej obudowy to siedemset złotych za wersję, którą testowałem, czyli w kolorze czarnym matowym. Dostępne są jeszcze wersje kolorystyczne czarno-biała i biała, które są droższe. No moim zdaniem cena zdecydowanie przesadzona, bo ta obudowa nie oferuje niczego nadzwyczajnego. Wprawdzie jest ona bardzo solidnie wykonana, fajnie wygląda, ale to oczywiście kwestia gustu. Dwa panele z hartowanego szkła, podświetlenie R G B na wentylatorach plus pasek z LEDami, kontroler, którym regulujecie nie tylko obrotami wentylatorów, ale również podświetleniem, plus jest to podświetlenie adresowane, no ale to w żaden sposób tej ceny nie usprawiedliwia, tym bardziej, że mamy dość ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o montaż chłodnic. Przypomnę, na przodzie maksymalnie zmieszczą Wam się dwieście osiemdziesiąt, nie macie możliwości instalacji chłodnic na górze, ewentualnie zainstalować możecie małą sto dwadzieścia na tyle. Do tego ten wentylator na tyle też nie ma podświetlenia R G B, końcówka trzypinowa, nie jest to wentylator P W M. No, no i klatka na dyski, o ile nie mam żadnych ale do montażu narzędziowego dysków, bo akurat uważam to za lepsze rozwiązanie, to tyle za minus uważam brak podkładek gumowych antywibracyjnych. Jak wiadomo, dyski mechaniczne przynoszą dość duże wibracje na konstrukcję obudowy. Linka do niej macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.